Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale i chciałbym Cię zaprosić do obejrzenia kolejnego materiału, w którym porozmawiamy sobie o teście F T P. Przypominam, ja nazywam się Tomasz Hruświcki, jestem trenerem kolarstwa i fizjoterapeutą i na tym kanale rozmawiam z Wami o zdrowym treningu w sportach wytrzymałościowych. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to serdecznie Cię do tego zachęcam. Jak spodoba Ci się ten materiał, to zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, to niesamowita motywacja do tego, żeby nagrywać kolejne materiały i też pomaga docierać do szerszego grona odbiorców. A, stop. Jedna rzecz. Niedługo, myślę, stuknie nam dwieście subskrypcji. Dla niektórych mało, dla mnie na przykład dużo i uważam to za niezły sukces, że tak szybko się udało gdzieś tam to troszeczkę rozkręcić. Więc zrobimy małe Q and A. Jak masz jakieś pytania a propos treningu, zdrowia, fizjoterapii, mojego życia, pracy i tak dalej, zadaj w komentarzu. Ja zbiorę te spod tego filmu, zbiorę parę pytań z Instagrama i gdzieś tam na przestrzeni najbliższych dwóch tygodni nagramy takie dłuższe wideo, gdzie na to wszystko odpowiem, uściślę niektóre rzeczy, wytłumaczę, czy rozwieję wasze wątpliwości. Naprawdę zachęcam do udziału. Wracamy jednak do głównego tematu dzisiejszego wideo, czyli do F T P, do testu F T P, do testowania i do tego, co to w ogóle jest, po co nam to potrzebne i jak w ogóle i tak dalej. Co to jest F T P? F T P to Functional Threshold Power, czyli mniej więcej można to określić maksymalną mocą, jaką jesteś w stanie wygenerować przez godzinę jazdy, utrzymując w miarę równą intensywność. Mówiąc językiem bardziej specjalistycznym, utrzymując Variability Index, Index na poziomie jeden przecinek zero zero. Czyli chodzi o to, żeby ta jazda była jak najbardziej równa. On w skrócie przybliża nam to, na jakim poziomie jest nasz próg beztlenowy. Niestety sam próg beztlenowy jesteśmy w stanie wyznaczyć tylko i wyłącznie za pomocą badań wydolnościowych, gdzie będziemy mieli możliwie obiektywne parametry do zmierzenia, takie jak chociażby pomiar mleczanu czy pomiar wentylacji. Test F T P czy samo F T P tylko szacuje, na jakim mniej więcej poziomie może być nasz próg beztlenowy bądź drugi próg wentylacyjny. Niemniej jednak jest to doskonałe narzędzie do jakby planowania, realizowania treningu kolarskiego, bo testy F T P są proste, szybkie, tanie. Czego nie można pom-, powiedzieć o większości innych testów, które, którymi możemy zmierzyć chociażby właśnie próg beztlenowy. I to, co jest najważniejsze, to potrzebujemy do tego tylko i wyłącznie pomiar mocy. Czy to w korbie, w kole, w trenażerze, gdziekolwiek, nieważne. I najważniejsze jest to, że mamy zazwyczaj, jeżeli już mamy ten pomiar mocy, to mamy możliwość zrealizowania go zawsze i wszędzie. Nie musimy się umawiać na badania wydolnościowe.
Problem z F T P jest jeden. On jest troszeczkę przewartościowany moim zdaniem w treningu kolarskim. W sensie coraz częściej słyszy się, że porównujemy między sobą te F T P, że jakby definiujemy tym naszą formę, czy kogokolwiek innego, a niestety, brzydko mówiąc, gówno prawda. Samo F T P to tylko jakiś tam wyznacznik, a same testy F T P tylko szacują mniej więcej poziom naszego F T P. To, co jest ważne, to F T P nie wyznacza naszej formy. Nie wyznacza tego, kto wygra wyścig, bo tutaj potrzebne są jeszcze inne parametry. Tutaj są potrzebne zupełnie inne rzeczy. Psychika, taktyka, charakter terenu, cały profil mocy, yy, przeszłość sportowa, kontuzje, niekontuzje i tak dalej. Doskonałym przykładem tego jest chociażby M V D P, który po upadku na Igrzyskach Olimpijskich, pomimo niesamowitych mocy, jakie generuje, dalej nie radzi sobie z konkurencją. Wracając jednak do tematu. O czym mówi nam test F T P i po co nam on jest?
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne?
A dlaczego?
Właśnie. Dlaczego?
On jest po to nam, żeby wyznaczyć mniej więcej obiektywnie strefy treningowe. E, dzięki temu, że wyznaczymy sobie ten, e, próg F T P, próg beztlenowy, któremu on powinien odpowiadać, to jesteśmy w stanie poprzez procentowe obliczenia oszacować nasze strefy treningowe. I tutaj powtarzam, oszacować, bo problem jest przede wszystkim ze strefą tlenową. W trakcie badań wydolnościowych przy teście progresywnym jesteśmy w stanie ocenić obiektywnie górną granicę strefy drugiej, czyli to, kiedy jakby nasz wysiłek kończy się czysto tlenowo i zaczynają brać tam udział już troszeczkę jakby energetyka beztlenowa, mieszana. W skrócie. Nie wiem, czy rozumiecie. Jak chcecie, żebym rozwinął, dajcie znać w komentarzu. Postaram się to jakoś sensownie przekazać, o co z tym wszystkim chodzi. Niemniej jednak, na podstawie F T P nie jesteśmy w stanie obiektywnie wyznaczyć granicy strefy drugiej. Więc to, że procentowo sobie obliczymy, że to będzie tyle i tyle, to nie znaczy, że tak jest rzeczywiście. I to jest niestety największy minus testu F T P. Ale z drugiej strony te szacunki są całkiem niezłe i w większości przypadków się całkiem nieźle sprawdzają. Test F T P jest nam też potrzebny do tego, żeby kontrolować naszą formę mniej więcej. Czy idziemy w dobrym kierunku, czy on się rozwija, czy jest coraz wyższy, czy ewentualnie są jakieś spadki, cokolwiek się nie dzieje. Jesteśmy w stanie, tak jak wcześniej wspomniałem, w tani, prosty, szybki sposób sprawdzić, co się dzieje z naszą formą. I do tego służą wszystkie inne testy mocy tak naprawdę. Jakie są dwa największe błędy wykonywania testów F T P? Po pierwsze, testów F T P jest kilka. Są testy progres-, progresywne typu ramp up na Zwifcie na przykład. I to dwa rodzaje. Są testy typu dwa razy osiem minut, testy dwudziestominutowe, trzydziestominutowe. I jedyny obiektywny w kontekście F T P test sześćdziesięciominutowy. No bo skoro F T P to jest moc, jaką jesteś w stanie utrzymać przez sześćdziesiąt minut, to tylko jazda na maksa przez sześćdziesiąt minut będzie wyznaczała F T P. Wszystko, co jest wcześniej, będzie tylko i wyłącznie estymacją. I im krótszy ten odcinek, którym testujemy, tym ta estymacja będzie No, zazwyczaj mniej obiektywna i zazwyczaj będzie przeszacowywała wasze możliwości. Czyli jeżeli zrobimy ramp test, a zrobimy na przykład potem test dwudziestominutowy, to w teście dwudziestominutowym nasze F T P po przeliczeniu będzie troszeczkę niższe niż w ramp teście. Aczkolwiek ramp test nie jest zły. Czasem się przydaje, żeby osobę początkującą wrzucić na trenażer, niech zrobi, niech mniej więcej zobaczy, jakie są jej możliwości i tyle. Sayonara. Ja rekomenduję przede wszystkim wykonywanie testu dwudziestominutowego. I tutaj pojawia się drugi błąd. Błąd taki, że nie tylko jak już wybraliśmy dłuższy odcinek testowy, a nie jakieś tam najprostsze, to taki, że chcemy do niego podejść wypoczęci. A problem jest taki, że w tym protokole testowym zapominamy zazwyczaj o pięciu minutach na maksa, które powinniśmy wykonać przez, przed dwudziestoma minutami. I chodzi o to, żeby przede wszystkim zmierzyć maksymalną moc tlenową, a po drugie podmęczyć troszeczkę organizm przed zasadniczym testowaniem F T P. Chodzi o to, że te procentowe obliczenia, czyli odejmowanie pięciu procent ze średniej z dwudziestu minut, bierze pod uwagę to, że my nie podchodzimy do tego w stu procentach świeżi, że już troszeczkę organizm jest podmęczony. Jeżeli my faktycznie zrobimy krótką rozgrzewkę, robimy dwadzieścia minut na maksa, obliczamy i nara, to zazwyczaj to F T P wychodzi troszeczkę za wysoko niż powinno. A pięciominutowy odcinek pomaga nam zniwelować tą różnicę, która może być mniejsza lub większa, zależnie oczywiście od osoby. A, i stop. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć znacznie więcej o teście F T P, takich bardziej naukowych rzeczy, jak chociażby biologia, to na jakiej zasadzie to wszystko działa, to serdecznie zapi-, zapraszam do opisu tego filmu, gdzie znajdziecie link do mojego wpisu na blogu, gdzie to dość szeroko opisałem. I znajdziecie tam też do pobrania, mm, gotowy protokół testowy, który możecie pobrać na swojego Garmina, Zwifta, cokolwiek, włączyć start i robić test. Wracamy dalej. Jak powinien wyglądać protokół testowy? Krótka rozgrzewka, jakieś może jedno, dwa przepalenia, pięć minut na maksa, z dziesięć minut odpoczynku, dwadzieścia minut na maksa, rozjazd po zabawie. Jak powinien dobrze pojechany test wyglądać? No, ta moc powinna się w miarę równo utrzymywać. Chodzi mniej więcej o to, żeby nie było takich dużych różnic pomiędzy początkiem a końcem, bądź żeby ta moc nie wariowała w trakcie. Jeżeli zaczynacie pierwsze pięć minut, jedziecie ze średnią trzystu pięćdziesięciu watów, a kolejne piętnaście ze średnią dwieście pięćdziesiąt, test jest do wywalenia. Ale jeżeli ta różnica to jest już na poziomie, zaczynamy trzysta dziesięć, potem kończymy na poziomie mocy trzysta, spoko, bierzemy to, obliczamy. Problem też pojawia się, kiedy jedziemy trzysta pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt, trzysta dwadzieścia i tak dalej, i ta moc sobie skacze. Test do wywalenia. Tak samo jest, jeżeli cały test pojechaliśmy na dwieście osiemdziesiąt, a w ostatnich pięciu minutach stwierdzamy, że w zasadzie nic nie czuliśmy i możemy dołożyć do prawie czterystu.
Do wywalenia. Nie musi być idealnie równo, ale ma być mniej więcej zbliżone do średniej przez cały okres trwania dwudziestu minut. pięć minut na maksa jest też potrzebne w oszacowaniu tego, czy test był pojechany dość dobrze. Na tej zasadzie, że różnica pomiędzy mocą z pięciu minut a z dwudziestu minut powinna wynosić w większości przypadków od piętnastu do dwudziestu pięciu procent, do trzydziestu procent czasem. Jeżeli ta różnica jest znacznie większa, bądź na przykład pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć procent pomiędzy mocą z pięciu a z dwudziestu minut, to znaczy, że coś pojechaliśmy za słabo, coś za mocno, a może nie podeszliśmy wypoczęci do tego. Jeżeli ta moc jest, ta różnica jest bardzo niska na poziomie pięciu procent, to znaczy, że albo mamy braki w F T P, albo w mocy tlenowej, w pułapie tlenowym, albo znowu źle podeszliśmy do testu, źle go wykonaliśmy, coś poszło nie tak. Więc łapanie się w te ramy piętnastu do tam dwudziestu pięciu, trzydziestu, trzydziestu procent pomaga nam tak na szybko ocenić, czy on został dobrze ogarnięty. No i co? Teraz się oczy otworzyły, nie? Że po co mi te pięć minut, jak mnie to zmęczy, słabiej pojadę cały test. No właśnie o to chodzi. Żeby słabiej pojechać te dwadzieścia minut, bo wtedy jakby staje się to obiektywne. I powiedzcie to swoim znajomym, powiedzcie to kolegom, z którymi jeździcie, czy koleżankom. Niech zrobią ten test faktycznie z pięciominutówką i się okaże, że już no to tak do końca nie mają tak wysokiego F T P, jak myśleli. I czas się wziąć za tre-, za trening. No i w zasadzie miało być na szybko, miało być konkretnie. Dokładne, szczegółowe, bardziej rozwinięte rzeczy znajdziecie na blogu. Przypominam, link jest tutaj w opisie tego wideo. A na dzisiaj o teście F T P to będzie wszystko. A, no i ponownie przypominam o subskrypcji, zostawieniu łapkę w górę, jeżeli spodobał Ci się ten materiał, jeżeli chcesz, żebym nagrywał więcej. No i skomentuj. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania do tego wideo, to postaram Ci się odpowiedzieć albo osobiście, albo nagram coś, co uściśli nam troszeczkę bardziej mm, temat, który Ty poruszysz. Także podsumowując, najważniejsze rzeczy. Test F T P wykonujemy najlepiej przez długi okres, czyli dwadzieścia minut, trzydzieści minut. Te krótkie testy wyrzucamy na bok. W dwudziestominutowym zawsze pięć minut na maksa na samym początku, znaczy na samym początku, po rozgrzewce. Po drugie, F T P to nie forma. Nie przejmujemy się tym, robimy swoją robotę, testujemy cały protokół mocy. Jeżeli chcecie posłuchać coś o protokołach mocy, o testowaniu całej krzywej, dajcie znać, nagramy kolejne wideo. Dobrze pojechany test wygląda w taki sposób, że jest on pojechany mniej więcej równo i że ta różnica pomiędzy mocą pięć a dwudziestominutową mieści się mniej więcej w tych ramach, o których wcześniej wspomniałem. Z rzeczy też ważniejszych, które mogą Wam się przydać, F T P nie testujemy zbyt często.
W przypadkach bardzo początkujących osób co sześć tygodni jest spoko, u osób, które już troszeczkę więcej jeżdżą, co dwanaście, czternaście, szesnaście tygodni jest w zupełności wystarczająco. Niemniej jednak i tak zachęcam do wykonywania badań wydolnościowych. Dziękuję Ci serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w najbliższych materiałach, w najbliższych wideo, gdziekolwiek. Jeżeli chcesz zobaczyć, co się dzieje jeszcze u mnie w kontekście pracy, treningu, zdrowia, fizjoterapii, poniżej znajdziesz różne linki do moich kanałów typu Facebook, Instagram, do rezerwacji wizyt i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam do sprawdzenia. No i do zobaczenia. Hej!